Hej kochani, tutaj Chocolate Milk, a w zasadzie Rosalina 4567. Tak, pierwszy odcinek z Movie Star Planet. Ogółem na moim kanale będzie tylko seria z Movie Star Planet, jeżeli mi się uda znaleźć płytkę od Simsów, to będzie też Simsów. A na razie jest tylko z Movie Star Planet i tak tego się będę trzymać. Więc może najpierw co? Na razie nie wiem, co będziemy robić w odcinku. Ale może w swoim statusie najpierw. Przepraszam za moją myszkę, jeszcze nie coś z nią dzieje. Okej, więc może sobie najpierw powiedzmy, że napiszemy w statusie, żeby napisali hej YouTube. To będzie chyba najlepiej. <clears throat> Piszcie hej YouTube. Hej YouTube. Nagrywam. Nie wiem, czy mi tego nie zakratkuje. I tak, oczywiście musiało mi zakratkować słowo YouTube. Ale już niektórzy, na przykład ona Juleczka, coś tam, coś tam się domyśliła, o co właśnie chodzi. Dobra, zamiast YouTube tam. Więc jeszcze raz wyślę, bo może ktoś, bo ten doszedł. Ja sama nie patrzyłam. Nie wiem, czy was tak widać, ale mi się coś takiego z myszką dzieje, takiego dziwnego, nie? Kiedy znika i się pojawia. Ale okej, no i dam na co do mnie mój były chłopak, no super oczywiście, żebym podała swój kanał. No dobra, podam mu, ale muszę go ostrzec, że na razie tam nic nie ma. Jak wstawię będzie. Teraz znowu coś piszę, ale okej, wysłałam. Strasznie mi się ścina, więc to będzie troszkę dziwny odcinek, że tak powiem. Chocolate Milk.
Okej. Okay. I mnie strasznie... Dziękuję, będę w odcinku. Oczywiście, że będziesz w odcinku, ponieważ moi widzowie, których wcale nie mam, widzą, jak z tobą piszę. Tak będziesz, tak pozdrowisz YouTube'a. Tak będzie. Pozdrowisz YouTube'a. Tak będziesz, pozdrowisz YouTube'a. Ale mi strasznie wkurwia ta myszka. Tak za przeproszeniem wkurwia ta myszka, no bo po prostu tak pojawia się i znika. Nie wiem, czy was to widać. Ale u mnie to strasznie. No i jeszcze... Aha, dobra. Jeszcze muszę powiedzieć. Okej. No i pozdrawiam tych, co napisali hej YouTube, więc... Pozdrawiam Juleczka 2003 4 5 i jeszcze pozdrawiam piękny 132 wow. Piękny 132 wow. Tak tutaj sobie właśnie widzicie, jak ten wzięłam. O, dobra. Chociaż on nie napisał hej YouTube, ale poprosił mnie, żebym podała jego mój kanał. Sorry, mój. Tak. No to podałam mu i też go przy okazji pozdrowiłam. No i tak, co będziemy robić na odcinku? Właśnie nie wiem, czy mówiłam, że nie wiem, ale podobno jest nowy konkurs. Tak, podobno jest nowy konkurs, więc ja sobie zobaczę teraz nowy konkurs. Najpierw zobaczymy ubrania do nowego konkursu, bo zawsze na nowościach są ubrania do konkursu. A jak już będę miała... Tak, moja bateria. Niestety. Więc ja ten odcinek będę jak najszybciej kończyć, ponieważ ze względu na moją baterię rozładowywuje mi się ten. Ale może nagram jeszcze dzisiaj ten drugi odcinek, żeby już on już będzie taki już, bo nagrywam bandicamem, jak zapewne chyba widzicie, bo gdzieś powinien wam się wyświetlić napis Bandicam. Raczej. To W Bandicamie nie mam pełnej wersji i mogę tylko w Bandicamie po prostu ten 10-minutowe nagrywać filmiki. Okej, więc zobaczymy sobie na nowości nowe, no nowości nowe. To to samo. Nie no, bo ja nie wiem, czy bardzo widać tą myszkę, ale nie strasznie tak. Nie wiem w ogóle. O. Dobra. Nawet jest okej. To mi się dzieje tylko tak jak na Bandicamem nagrywam chyba. Akcjonem to mi się tak nie działo. Ale może tylko raz mi się tak dzieje. Bo jak zastopowałam nagrywanie, to mi się tak nie działo. Wcześniej też mi się tak jak nie nagrywałam nie działo, bo sobie zainstalowałam Bandicama, bo musiałam? Znaczy nie musiałam. No raczej musiałam, że chciałam nagrywać, bo nie znam innego takiego programu do nagrywania niż tych dwóch, Action i Bandicam. No właśnie. I jak, no i po prostu włączam ogółem laptop, tak, włączam ogółem laptop, klikam coś tam dwa razy, coś tam ten, klikam, włączam Actiona. No i mi się ogółem włącza normalnie. Po około 3-5 sekundach mi się wyłącza. Potem już nie mogę tego włączyć i tak muszę od nowa ten i tak mi się cały czas tak z Actionem dzieje, więc wcześniej mi się tak wczoraj nie działo, bo wczoraj go instalowałam Actiona, dzisiaj jeszcze go nie odinstalowałam, ale odinstaluję go, planuję go instalować. Na razie Bandicam można go nagrywać 10 minut, ale i tak jest świetnym do nagrywania. Kiedyś nagrywałam też z Minecrafta, ale to już stare czasy. <laughs> Tak, i nie będę Wam podawać tego kanału, bo wtedy jak byłam młodsza, o wiele, wiele młodsza, nagrywałam też na YouTubie i no miałam po prostu gorsze filmiki niż teraz. Mam chyba, raczej tak miałam gorsze filmiki niż teraz. Jeżeli, no. Dobra, no i tak, przejdźmy, bo jeszcze już tutaj zagadałam, no i tak. Ładne są ubrania w tym konkursie, ale więcej zużyć się diamentów niż Star Coins. No niestety. Ale mam zamiar sobie kupić ubrania te ubrania są do konkursu, bo patrzyłam, bo konkurs był podobny do tego.
Okej, zaraz mi się chyba prawdopodobnie samo wyłączy, bo Bandicam można nagrywać tylko właśnie 10 minut, więc takie są ogółem ubrania, bardzo ładne. Jeżeli będę miała już kupionego VIP-a, to sobie raczej kupię te ubrania z konkursu. No i tak, to tyle już właśnie w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, jeżeli się spodoba.